Jestem właśnie na serwerze testowym i w tym materiale pokażę wam wszystkie nowości na początku nowej połowy sezonu 2.5. Po pierwsze, będziemy mieć tutaj nowe skiny. Te skiny możecie sobie zobaczyć, już pewnie też na internecie je widzieliście, to może nie będę ich jakoś specjalnie pokazywał, ale komu się podoba, to się podoba. Ultron jak Ultron. Myślę, że ten podstawowy też jest spoko, <laughs> ale ten Groot jest naprawdę taki śmieszny, nietypowy, taki choinkowy mi się wydaje. Na początku myślałem, że są bombki jakieś czy coś takiego, ale wygląda całkiem zacnie. To myślę, że mainy Groota będą musiały się wypowiedzieć. Następnie mamy coś, co nazywa się Combat Chest, czyli to będzie jakiś taki battle passik, który będzie kosztował 690, który będzie nam ładował dodatkowe nagrody. Tutaj będziemy mieli właśnie jakiegoś skina, swoją drogą ten skin do Storm wygląda całkiem spoko, taki luźny outfit. Będzie tutaj dużo nagród i jak właśnie kupimy sobie tego lepszego pasa, to dostaniemy więcej emotek, więcej jakichś tam rzeczy i tutaj te rzeczy wam oczywiście mogę pokazać. To jest emotka do Emmy. Oj, oj, oj. Jakiś spray. Emotka właśnie do tego skina. Banner będzie za darmo. Skina już pokazywałem. Ten spray wydaje mi się, że już był. MVP oczywiście do tego skina. Kolejny collectible. Emotka dla Psylocke, która swoją drogą dostała nerfa. I tutaj jakieś też darmowe. O, to są fajne emotki. Mam nadzieję, że na Discordzie też takie się pojawią. Dalej mamy tutaj kolejny skin, który będzie, ten skin będzie za darmo, więc spoko. To jest do Mistera Fantastic. Oczywiście tutaj wiggle, wiggle, wiggle. <laughs> Mnie to zawsze bawi, jak on się tutaj jakoś wykręca. Też tutaj jakieś jedzonko, no i scenka MVP. Oj, oj, tutaj właśnie będzie pokazane jeszcze parę skinów i nawet jest właśnie biały Spider-Man, którego będę chciał właśnie przetestować. Czemu tutaj nie ma Human Torcha? No bo fabularnie poświęcił swoje życie, no i w tym akurat wydaniu, nazwijmy to, jego już nie ma. Następnie mamy Magneto ze swoim mieczem. Na początku myślałem, że to jest gitara, ale to nie jest gitara, to jest miecz. Że wiecie, jak zagra to jak w Guitar Hero, ale no oczywiście on ma swój miecz. Jakiś spray, jakiś banner, kolejne emotki. Podoba mi się, że wprowadzałem te emotki. Może tych akurat nie jestem aż takim dużym fanem, ale wygląda fajnie, dobrze to robią. Oj, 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 oj. Dobra, fajny, fajny ten Magneto. Także kolejny Battle Pass z kolejnymi skinami i to właśnie w nim jest wszystko. Następnie będziemy mieć dodatkowego Hawkeye'a, którego też pewnie widzieliście za darmo. Jest to skin swego rodzaju tak jak do Mantiski, więc będzie można go dostać za darmo po wykonaniu tych misji, tak jak zrobiliśmy to właśnie z Mantis na początku poprzedniego sezonu. Następnie będą jeszcze emotki w sklepie, na razie nie ma ich dużo, ale to, że będziemy dodawać emotki, na pewno będzie bardzo fajne i te emotki można dodawać tutaj gdzieś do swojego profilu. Oczywiście no jakiś Jeffik pewnie wleci, wkurzony najpewniej, ale to zobaczymy na serwerze, jak to już wyjdzie normalnym. Następnie oczywiście no, pokażę wam postacie, pokażę wam zmiany, pokażę wam mniej więcej, co tutaj się dzieje. Postaram się też być z tym nieco szybszy. Dokładne omówienie patcha już jest na kanale, więc możecie je sprawdzić, a my zaczniemy sobie od Ultrona. No po pierwsze Ultron jest tak zwanym przeze mnie lataczem i w momencie, gdy sobie latamy, no to ciężej nas trafić. Niemniej jednak healingu ten Ultron nie ma za dużo, bo jak zwrócicie uwagę, klikam to E I to nie leczy wcale tak jakoś specjalnie szybko. No i pewnie sobie myślicie, no pewnie masz innego skilla do leczenia. No otóż właśnie nie. Tego drona mogę przestawiać, ale no on leczy na takim dość niedużym obszarze. No i tak jak podepnę go do kogoś, to spoko. Niemniej jednak wydaje się to dość słabe. Ma to chyba nieograniczony zasięg z tego, co widzę. A nie, jednak ograniczony, czyli tak z 50-60 metrów to jest, więc jest to ok, ale tego leczenia naprawdę brakuje. Więc skoro brakuje leczenia, to pewnie ma być dużo obrażeń, no i tutaj się nie mylicie. Więc jak <laughs> stoimy blisko, to Luna dosłownie schodzi na dwa hity. Jeżeli właśnie gdzieś stoimy powyżej 20 metrów, to te obrażenia zaczynają spadać, ale jesteśmy w stanie właśnie jakieś postacie z 250 HP dość szybko tutaj bić. No i też jak zwrócicie uwagę, to ten zasięg jest całkiem spory, co nie? Tak się oddalamy, oddalamy, a ten zasięg cały czas jest. Te obrażenia może nie są gigantyczne, ale no ten zasięg cały czas właśnie jest, więc z daleka będziemy mogli też Ultronem właśnie trafiać. Ale wróćmy sobie dalej do skilli. Tutaj ten dash, który widzicie, to jest mój shift i on pozwala mi właśnie przez 8 sekund szybciej latać i zdaszować się raz, gdy go włączam w wybranym kierunku. To będzie służyło super do uciekania. Na prawym będziemy mieli coś takiego, że na małym obszarze, tutaj od góry to pokażę, Ultron daje tarczę na swoich sojuszników. Ta tarcza wynosi 50 i wydaje mi się, że ten skill jest po prostu ultra, ultra słaby. Ale ulcik całkiem fajny, też mi się wydaje trochę słaby. Sojusznikom odnawia zdrowie, przeciwnikom zadaje obrażenia. Myślę, że całkiem spoko. Na pewno będzie bardzo fajnie tym pograć, bo zadawanie obrażeń wydaje się mega, mega proste. Niemniej jednak jako healer, no myślę, że tutaj będzie trzeba mieć po prostu trzech healerów. Następnie team up Ultrona oraz Ironmana. Ten team up jest o tyle fajny, że właśnie penetruje wszystkich przeciwników, ale też przechodzi przez sojuszników, więc możemy i zadawać obrażenia, i leczyć właśnie swoich. I jeszcze odlatuję tak daleko, bo chcę pokazać wam, jak daleki ma to zasięg. Mianowicie ma to nieograniczony zasięg i to leczy tak samo z bliska, jak i z daleka, więc myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Tutaj ultem też można potencjalnie coś robić, ale no raczej tak nie będziemy go używać. Niemniej jednak Ultron wygląda naprawdę spoko. Shifta można używać podczas właśnie używania swojego ulta, a dron jest dość ograniczony, co sprawia, że wydaje mi się, że Ultron będzie zabawny do pogrania, ale nie będzie aż taki mocny. Chociaż w kwestii robienia obrażeń jest to na pewno coś, co zasługuje na rolę strateg. Następnie mamy Jeffika. Jeffik tutaj, jak widzicie, po zanurzeniu się po prawej, no niestety, ale nie może być zanurzony w nieskończoność. No i właśnie to zmienili. Teraz jego lewy będzie zarówno leczył sojuszników, jak i zadawał obrażenia przeciwnikom, więc to na pewno pomoże szybciej stakować ulta. Jego bąbelki nie będą leczyły od razu, tylko będą leczyły over time. Jak widzicie, tutaj HP troszeczkę więcej leczy, więc potencjalnie będzie to ok, niemniej jednak Jeff nie będzie się mógł już tak łatwo ratować. Dają one oczywiście movement speeda i tam nieco boostują healing. Jego prawy w tym momencie będzie ograniczony tylko i wyłącznie do 3 stacków, więc nie będzie można pluć na przeciwników cały czas i one też, jak wyłączymy cooldowny, mają troszkę dłuższy cooldown, jeżeli chodzi o właśnie odnawianie. No i co? Jeżeli ten prawy będzie przerywał umiejętności przeciwnikom, to będzie super. Wyobraźcie sobie, że Strange na was leci, a wy go po prostu hatfu i przerywa mu kasta. Jeżeli to by się udało, super. Jeżeli takim czymś będziemy w stanie uderzyć też i to przerwie dasha Panterze czy komuś, też będzie to super. Niemniej jednak trzeba trafić bezpośrednio i te zmiany No, niektórzy ludzie mówią, że Jeff został zabity. Mi się wydaje, że będzie całkiem przyjemnym healerem, ale zobaczymy w praktyce, jak już tylko te zmiany wejdą. Swoją drogą te zmiany wchodzą 30, jakby ktoś właśnie chciał wiedzieć. A propos Jeffa, no to też oczywiście, gdzie by tutaj to pokazać, bo tutaj ciężko jest pokazać ten team-up Jeffa i Storm, bo bot musi ci to zaakceptować i musi to zrobić dobrze, ale weźmiemy sobie tutaj Storm i odpalimy ulta i spróbuję to zrobić tak, żebyście mogli to zobaczyć, więc Jeff tutaj jak użyje swojego ulta, o właśnie, zmieniamy się na większego i my mamy te roboty w środku siebie. Ult się nam przedłuża i my decydujemy właśnie, gdzie ci przeciwnicy wylecą jako Storm, więc to będzie o tyle fajne właśnie, że będziemy mogli gdzieś potencjalnie to już ukartować z Jeffem, jak to chcemy robić. Oczywiście obrażenia są dość spore, no i jak widzicie tutaj zadaję obrażenia przeciwnikom w środku, a jeżeli ktoś przeżyje, no to mogę go zrzucić i po prostu wysadzić. Z takich większych zmian, no to też jest Human Torch, który będzie bił mniej ze swojego lewego. Tutaj każdy hitek, a też jak widzicie tych hitków jest tam dużo, chyba jest ich 14, więc zamiast 7 będą biły 6, czyli taka dość, no duża, nieduża zmiana, 14 mniej obrażeń będzie zadawał, ale większa zmiana jest na prawym, bo teraz prawy będzie miał zamiast 2 sekund cooldownu, będzie miał 3, co oznacza, że nie będziemy mogli już tak swobodnie spamować tym i liczyć na to, że tak łatwo się rozstawimy i jakiś obszar właśnie będziemy mogli spalić, tylko no będzie to bardziej taktyczne, bo widzicie, zużyłem te 4 i mam dopiero 2, więc jakbym chciał gdzieś tutaj przyspamować jakoś bardziej, no to będę miał takie większe momenty przestoju. No i ostatnia zmiana jest taka, że na tym F mamy 20 sekund cooldownu oraz 50 tarczy, czyli trochę mniej niż dostawaliśmy. Myślę, że to trochę osłabi Human Torcha i sprawi, że nie będzie już aż tak OP broken herosem, niemniej jednak dalej będzie mocny i dalej będzie można nim grać. I z istotnych zmian oczywiście mamy team-upy, które wam teraz pokażę. Tutaj chyba mój ulubiony to jest strzała Hawkeye'a. Wystrzeliwujemy strzałę przed siebie, która leci. Im dalej leci, tym zadaje większe obrażenia. Tam oczywiście jest to skapowane na chyba 130. I tutaj teraz pewnie moglibyście się zastanowić, po co tutaj jest ta ściana? Kto by tutaj ścianę dawał? No, a co jak wam powiem, że ten team-up <laughs> przychodzi przez ścianę? I to nie tylko jedną ścianę, nie? To no po prostu mogę, tutaj sobie sprawdzę. Albo przez dwie może. Nie wiem, czy tutaj trafię? No <laughs> właśnie, nie? Wydaje mi się to śmiesznie broken. Podobno nawet Kapitan Ameryka nie jest w stanie tego zablokować swoją tarczą, więc wygląda to fajnie. Jeżeli właśnie jesteśmy za blisko, to po prostu spowolni przeciwnika, to wam może pokażę, jak bardzo to spowalnia, więc Hawkeye w tym momencie, jak będzie miał Lunę w drużynie, to będzie naprawdę zadowolony, bo będzie łatwo trafiać w swojego przeciwnika. Kolejny team-up będzie Black Widow oraz Punishera. Na początku myślałem, że będzie to słabe, no bo przecież odpalasz, no i masz strzał, który penetruje przeciwników. No przecież to nie bije tak dużo, ale po pierwsze ma to 10 sekund cooldownu, więc bardzo mało. Po drugie mamy nieskończoność amunicji i strzelamy dość szybko, więc potencjalnie gdzieś goniąc przeciwnika, czy właśnie chcąc go dogonić, w całkiem fajny sposób będziemy mogli zadawać łatwe obrażenia.
I nawet jak trafimy jednego body shota, no to potem dość łatwo będzie gdzieś tutaj go złapać, więc nie wydaje mi się, żeby to było aż takie useless, jak wcześniej myślałem, a na pewno będzie bardzo, bardzo praktyczne. Następnie kolejnym team-upem będzie Rocket oraz Penny. No i Rocket tutaj swoim beaconem będzie teraz spawnił właśnie miny. Kolejne będzie to, że ja będę miał na shifcie jako Penny jednego nesta i na C będę miał drugiego, które razem mogą stać. Ten nest ma dwa razy mniej HP i ma swój własny cooldown, więc mogę go odwoływać w dowolnym momencie. To też wam pokażę tutaj, jak to działa. Więc tutaj kładę shifta, tutaj kładę C i mogę odwołać sobie właśnie C i on nie ma cooldownu, chyba że straci zdrowie. I tutaj zależnie od tego, ile zdrowia straci, no tym dłuższy ten cooldown po prostu będzie, tak samo jak w przypadku shifta. No i ostatnim team-upem będzie jeszcze Jeffik razem z Venomem. To Jeff na zasięgu 15 metrów będzie się łapał do wszystkich sojuszników i ich po prostu leczył w czasie, a jeżeli ich HP przekroczy fulla, to da im 50 tarczy, czy tam overhealtha, jakkolwiek to nazywacie. Pozostałe zmiany omawiam w patchu, więc zapraszam was po prostu do poprzedniego materiału, jeżeli chcecie tam poznać moją opinię na temat tych wszystkich rzeczy. To wszystko, co czeka nas w nowym sezonie. Nie mogę się doczekać tych zmian, bo naprawdę te team-upy i Ultron wyglądają ciekawie. Dajcie znać, co wy sądzicie i do zobaczenia na streamie lub w kolejnych materiałach. Cześć!